Na przykład do obywateli. W bankach, na kontach Polacy mają ogromne sumy, to jest ponad dziewięćset miliardów złotych. Czy właśnie obywatele by nie mogli sfinansować tych potrzeb państwa, gdyby mieli korzystne oprocentowanie? Bo wiadomo, teraz w bankach będą te, będzie to oprocentowanie bardzo niskie, zwłaszcza po tym, jak N B E P obniżył stopy procentowe.
Myślimy również o tym. <clears throat> Oczywiście tutaj pewne wyzwanie jest, jak już mówiłem, no jest to potężny, potężna operacja. To wyzwanie jest czasowe, prawda, ponieważ no chcemy, żeby te środki bardzo szybko trafiły, więc to jest kwestia, czy udałoby nam się w krótkim okresie czasu rzeczywiście w dużej skali z, uplasować znaczące kwoty obligacji, ale, ale nie wykluczamy tego rzeczywiście. Myślę, że potencjalnie byłaby to też atrakcyjna forma gromadzenia oszczędności.